O, ale dzisiaj mamy piękny dzień.
Dobry, ja tutaj dla pana przesyłkę mam, to pan zamawiał.
Ale, proszę pana, ja nie...
O nie. Dobrze, to do widzenia.
Co za kurier, przecież ja nic nie zamawiałem. Co niby mogłem zamawiać? No nic. Sorry, ja mam... Myślę, że on sobie już poszedł. Halo? Proszę pana! Bo mi się winda zacięła.
O, poczeka pan, ma pan przesyłkę swoją.
Ale proszę pana, mi się winda zacięła, ja nie chcę żadnej przesyłki i po pierwsze to ja nic nie zamawiałem.
Mogę panu.
O, jaki pan uprzejmy. Dobra. Nie wiem, się chyba będę musiał przeprowadzić do innego hotelu. A, miałem przecież ostatnio się przeprowadzić.
Dzień dobry.
To znowu pan kurier?
Ja idę z przesyłką tutaj do takiego pana jednego.
Jakiego? O, dobra.
Nie wiem. Już, czy ja mam panu, to ja to panu tą przesyłkę dam, pan zamawiał.
Dobra. Ale proszę pana, ja nic nie zamawiałem!
To taki zegar pan zamawiał.
Proszę, ale ja nic nie zamawiałem, ja nawet mogę panu pokazać moją historię na koncie zakupów. W sumie zegar... Proszę pana! Halo! Ale to jest zegar mojego kolegi teściowej. Dobra, idę teraz szybko po rzeczy i ja się stąd wyprowadzam, bo... O Jezu, dobra, 13...
Dzień dobry.
Co pan robi w tym hotelu?
To pana przesyłka. Nie, to nie to. O to pan zamawiał.
O, właśnie, mój mikser lalek. Przyda mi się.
Kurde, pan mnie nie bij. Idę właśnie z klientem, ja idę do mojego klienta przesyłkę dostarczyć.
Proszę pan... Ale pan już tutaj chyba jest 10. raz!
Dobrze, to czekaj, to tutaj chyba było.
Ale... Właśnie mój zegar mojego kolegi teściowej. Muszę tu... Proszę pana... A, właśnie, klatki na headcraby. To akurat zamawiałem. W końcu się nie pomyli. Dobra, biorę rzeczy <clears throat> z szafy. Dobra, ja się stąd wyprowadzam. Do widzenia. Do widzenia. Co pan robi? Może mi pan dać stąd wyjść?
Ale proszę pana.
No dobrze, to są pana przesyłki. To do widzenia. Ła.
Oj, proszę pana, bo wie pan, bo proszę pana, ja teraz właśnie, ja idę już na pociąg, ponieważ ja do Warszawy już jadę.
No się wywaliłem. Ale też właśnie jadę, bo ja muszę pociągiem pojechać, żeby klientowi paczkę dostarczyć.
Na jakiej ulicy on mieszka?
To ja pójdę z panem.
A na jakiej ulicy klient pana mieszka?
A pan na jakiej?
Ja na Jana Pawła drugiego 21/37.
Ale to pan do bloku jedzie?
Tak.
A to ja z panem właśnie tam muszę jechać.
Jak to?
Ja też tam jadę. To ja panu pomogę.
Ale po co pan tam jedzie?
Bo muszę przesyłkę klientowi.
A ja mieszkam w mieszkaniu 69, a pan? Znaczy do jakiego pan musi?
Ja właśnie do mieszkania, no, do mieszkania 69.
A do innych? Dobrze, to chyba tu.
Do innych?
Oj.
Nie wiem.
Chyba mnie coś wywaliło. To chyba tu.
Chodź pan.
I powinien już na mnie czekać tam pociąg. Tu, o. Tutaj już powinien na mnie czekać pociąg i tego pociągu nie ma. A nie, jednak jest. Dobrze, to ja panu pomogę. Proszę pana.
Tak?
Bo te tory coś szwankują. Dobra, ale pan czekaj. Jeszcze trochę pan podjedź. Dobra, stop! No nie, to chyba nie ta strona.
Ta strona, dobra strona. Tędy właśnie jedziemy.
Pan czeka.
Siada pan szybko. Szybko.
Ja jeszcze raz może pana obrócę.
Dobrze, to... O!
O!
Pan poczeka na mnie, dobrze?
No bo przecież nie pojadę bez kierowcy.
To ja zrobię, żeby mój kolega kierował, dobrze?
Nie ma sprawy. A jak on się nazywa?
Dobrze. Gnom.
Jak to? Nie! Nie! Proszę pana, zatrzymaj pan tego gnoma.
Pan.
Ja?
Nie, wypadłem.
Jak to? Jak pan tego gnoma zatrzyma?
Już wracam. Tędy jechali, tędy. Szybko. Ten gnój pojechał.
Proszę pana!
O.
Ten pociąg gdzieś jedzie.
Ten gnom pojechał.
Nie wiem właśnie. No gdzieś tam. Ale to ja wracam na drugi pociąg, bo... O, i jest rozpiska.
A to tamtędy.
Ale jest, proszę pana, rozpiska, że zaraz na drugi pociąg nadjedzie, więc...
A drugi jest.
Więc nie ma się co bać. O, już przyjechał. Dobrze.
To ja będę kierował, bo ten gnom trochę crazy.
Po prostu niech gnom może kieruje, a my po prostu zajmiemy miejsce, bo wypadliśmy chyba.
Dobrze.
Dobrze, ja pana obrócę. No jak ten gnom kieruje, tylko my musimy miejsce zająć.
No to pan zajmie miejsce.
Ja chcę przy oknie. O, tu.
O, dobra.
Może tego gnoma naszego spotkamy.
Może.
Ten drugi pociąg. Proszę pana, czemu on tak szybko jedzie?
Bo on trochę crazy.
<laughs> Ale jak to możliwe? Proszę pana. No zaraz będzie jakiś wypadek jeszcze. No i to już chyba tutaj Warszawa.
Nie ma się To jest mordo. Ale pan zamknie mordę, wszystko będzie dobrze.
To pan poda mi telefon, bo ja zadzwonię.
O, jestem na miejscu chyba prawie.
Nie, to przecież jest, proszę pana, Kraków. Jest Kraków, jeszcze jeden.
To jest Warszawa.
Nie, jeszcze jeden przystanek i będzie Warszawa.
A przecież tutaj Warszawa pisze.
Nie, przy Kraków pan chyba jakiś ślepy. Jeszcze ja jadę jeszcze jedną stację, więc do widzenia.
Patrz pan, tutaj jest Warszawa.
Jak to?
Będę gnom zatrzymał. Patrz pan, to jest Warszawa.
Jak to? Jak to? A, rzeczywiście. Nie
Zobacz pan, Warszawa.
ja popatrzyłem na znak z 1347.
No Warszawę pisze, pan nie narzekaj.
Ja popatrzyłem na znak z 1373 roku przed naszą erą.
O! Padły mi ten.
Wie pan co, ja już jestem w moim hotelu. Więc to chyba tam klatka. Nie, to nie tu. O, tutaj jest mój nowy dom. Dobra. Teraz trzeba tutaj sobie coś dać.
Gdzie pan jest?
Ja w moim nowym domu.
O?
Ja w moim nowym domu.
Słabo pan słyszy.
Ja w nowym domu jestem.
No dobrze. W takim hotelu?
Słucham?
Gdzie pan? Pan mi powie, gdzie to jest.
W tym bloku, w którym pan mieszka, muszę... Znaczy, no tam, gdzie pan mieszka, to ja muszę wtedy dla kogoś tam przesyłkę.
A no to ja jestem w tym bloku, co byłem wcześniej. Oj. Tutaj chyba jakieś znaczki.
Bardzo dobrze, bo ja z przesyłką lecę.
Znaczki pocztowe. A do kogo?
Proszę pan to usunie, bo lagi są.
O, proszę pana, bo...
Proszę pana, lagi są mocne. Pan usunie to.
Naprawdę? O rzeczywiście.
Tak, bardzo mocne lagi są.
To ja już...
Ale laguje.
Proszę pana, ja już tutaj wyczyściłem.
Widzę. Oła.
Chyba nie powinno być lagów.
Pan jest gejem.
Gdzie pan?
Już idę.
Ale co pan tu robi?
Usuwam.
Mam headcraba.
Pan się ogarnie.
Proszę pana, to mój nowy zwierzak. A, ja zamawiałem klatkę na headcraba chyba.
Już patrzę.
Tak mi się wydaje. Mam w mojej O! Nawet trochę więcej. Jeszcze headcraba zamawiałem. Z animalszzoostore.com.
Headcraba, dobrze. Już szukam w kieszeni, o. Headcrab, gdzie ten headcrab jest? O!
O, dziękuję bardzo. O, tu. O, i on tam sobie będzie spał. To pan już może wyjść. To pan już może wyjść. Tu, o, proszę bardzo. Proszę. Proszę pana. Ale... Niech pan...
Pan zobaczy. A gdzie już mam dla pana przesyłkę.
Jak?
Nie, nie to. Patrz pan. Przesyłka dla pana.
A ja zamawiałem jeszcze coś, tylko nie pamiętam co. Właśnie chyba to! Słucham.
Poczeka. Chciałem do pana powiedzieć.
Nie! W moim mieszkaniu!
Chciałem do pana powiedzieć, że ja się do tego hotelu wprowadzam.
Nie! Jak to?
Tak, no bo nie mam... No ale co pan chce ode mnie?
Ale proszę pana, to ja sobie może trochę poleżę. Czemu pan jest dziadkiem tak samo jak ja?
Dobrze. Pan gdzie mieszka?
Chyba się znowu przeprowadzić muszę, no. Co pan robi w moim mieszkaniu?
Gdzie pan? O, dzień dobry. Tutaj mieszka?
Ja tutaj tak.
A to ja właśnie obok pana.
Ale pan nie ma drzwi.
A przecież mam drzwi, pan zobaczy.
O, no rzeczywiście. Gdzie moje rzeczy? No cóż, trzeba wziąć sobie zegar teściowej mojego kolegi. Tu. Klatkę na headcraba. Chyba jeszcze wziąć headcraba. O, headcrab.
Przesyłka dla pana.
Czemu to są pana kuzyni przyrodniczy? I czemu oni są martwi? Nieważne. Ja sobie pogram w kostkę. BCP.
Dobry. Przesyłka dla pana.
Nie, niech pan mi... Proszę pana, ja nic...
A nie, nie, nie to.
Proszę pana, ja nic nie zamawiałem.
Zamawiał pan, pan nie kłamie. A to. Jeszcze niespodzianka.
Nie, niech pan...
Do widzenia.
Niech pan mnie zostawi w spokoju. Dobra, wracam do mojego mieszkania. Co pan tu... Co pan ma?
Pan poczeka, przesyłkę.
Co pan ma?
Przesyłkę mam, pan poczeka.
Ja,
To było. To pan zamawiał.
O, tak, to są czaszki na biologię. Właśnie, potrzebuję. Dziękuję, do widzenia. Dobra, teraz tylko muszę poszukać ten telewizor. O, tu mam telewizor. A, no tak, zamawiałem jeszcze przecież stół na ten telewizor. Nie wiem, gdzie go postawić. Ciekawe, kiedy mi przyjdzie. Wiem, że mam ekspresowego kuriera.
Przesyłka dla pana.
A zamawiałem stół pod telewizor.
Tu?
Stół pod telewizor zamawiałem.
Patrzę.
Mam nawet w historii mojej zamawiania.
To ja go mam. Taki?
Tak, idealnie. I jeszcze zamawiałem radio.
Radio.
I krzesła.
Radia nie mam.
I krzesła, ale krzesła.
Radia nie mam, ale krzesło mam.
O, to krzesła. O, dziękuję. Dobra. Teraz zaproszę moich sąsiadów na mecz. Dobra. Znaczy, tutaj sobie ustawić stolik.
Przesyłka dla pana.
Czemu pan wchodzi bez pytania do mojego mieszkania?
Cicho pan bądź, on takiego pan zamawiał.
Ale... Jezu, ja nie wytrzymam. Zaraz będzie noc, ja idę zaspać. Już jestem wykończony tym.
Niech pan!
Dzień dobry.
Do widzenia.
Pa.
Ja idę spać. Dobranoc. Proszę pana.
Już do pana wracam.
Proszę pana, dobranoc. Ja sobie poleżę na moim zbugowanym...
Nie, nie dobranoc, pan poczeka.
Sobie poleżę na moim zbugowanym...
Pan poczeka, bo jeszcze dla pana przesyłkę mam.
Jaką?
Taką.
Ja dla pana też miałem właśnie przesyłkę. Bo ja jestem tutaj nowym... Dzień dobry. Dzień dobry.
A przecież jestem kurierem.
Tak, ale... Proszę pana!
Dzień dobry. Dzień dobry.
Do widzenia. Pan ma jakieś supermoce!
Dobry. Nic się panu nie stało?
Na szczęście. Jak chwilę tutaj sobie poleżę.
Dobrze.
Dobra, idę zaraz spać, bo nie, już nie wytrzymam. Dobra. Materac. I idę spać.